Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z modlitwą, która przyniesie Ci spokój duszy. Wysłuchaj nagrania w cichym miejscu, najlepiej przed lub po prywatnej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy lub skup swój wzrok na wizerunku Chrystusa. Niech zniknie to, co materialne. Niech ulecą Twoje troski. Jesteś tutaj, przy Chrystusie, który patrzy na Ciebie. Widzi Cię na wskroś. Wie, czego potrzebujesz. Poczuj to, jak On bardzo Cię kocha. Jak czekał na Ciebie, aż wyrwiesz się z codziennych obowiązków i przypomnisz sobie o Nim. Poświęć chwilkę w ciszy, by po prostu z Nim pobyć. W miłości i spokoju. Jezus powiedział: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Pamiętaj, ile musiał wycierpieć Chrystus i jak bolesną drogę krzyżową musiał przejść, by mógł ofiarować Ci piękną obietnicę zbawienia. Ty również niesiesz codziennie swój życiowy krzyż. Zapewne jesteś zmęczony. Czasem nie masz siły. Uświadom sobie jednak, że długotrwałe zwycięstwo zawsze buduje się na fundamencie, jakim jest krzyż. Dzięki niemu możesz przetrwać każdą życiową burzę. Wiara i odwaga doprowadzi cię do bezpiecznej przystani.
Przez święty krzyż łączysz się w bólu i miłości z Chrystusem. On całkowicie współodczuwa z Tobą. Jest w Twoim cierpieniu, otulając Cię swoją miłością. W każdym mroku możesz liczyć na Jego pomoc. Wykorzystaj ten trudny czas w swym życiu, by jeszcze bardziej pogłębić więź z Chrystusem, by trwać z Nim na drodze krzyżowej, przeżywać z Nim wszystko, co się dzieje, ofiarowywać Mu każdy dzień. Zobaczysz, jak wielką siłą Cię to napełni. Zwróć się teraz do Pana Jezusa. Poproś, by rozświetlił ciemność, która zapanowała w Twoim życiu, by bezpiecznie przeprowadził Cię przez trudne drogi i przeszkody, by prowadził Cię za rękę. Otwórz swoje serce na Jego pomoc i powiedz, że całkowicie ufasz Jego prowadzeniu. Z Jezusem wszystko jest możliwe. Dasz radę. Pokonałeś już część trudnej drogi. Wykazałeś się siłą i odwagą. Chrystus i święci aniołowie pomogą Ci na dalszym etapie. Podniosą, gdy się zachwiejesz. Doprowadzą do mety, do lepszych dni, gdy Twój ból będzie tylko wspomnieniem. Proś, a będzie Ci dane. Każdy, kto prosi, otrzymuje. Otrzymuje z głębi miłosiernego serca Chrystusa.
Niech Pan Jezus Ci błogosławi i pomaga przetrwać każdy trudny dzień. Niech czuwają nad Tobą aniołowie i chronią od wszelkiego bólu. Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w osobistej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.